Mały chłopczyk, niedojrzały mężczyzna, mały chłopiec utknięty w ciele dorosłego mężczyzny. O czym jest ta historia? To jest bardzo smutna historia chłopca, który utknął przy swojej mamie. Ale dla ciebie, jeżeli jesteś w takiej relacji, ma to poważne konsekwencje. Bo jeżeli ktoś nie dojrzał na poziomie emocjonalnym, utknął, to najprawdopodobniej nie bierze odpowiedzialności za swoje życie, za to, co robi, nieustannie zwalając na ciebie winę za te trudne rzeczy, które się dzieją w waszej relacji. Jeżeli on nie bierze odpowiedzialności, to jednocześnie nie przyznaje się do tego, że ma tu swoje 50% winy i odpowiedzialności, co oznacza, że prawdopodobnie nie będzie chciał się zmienić. To nie jest mężczyzna, na którego ty możesz liczyć. To nie jest mężczyzna, przy którym ty możesz rozwinąć swoją kobiecą energię, bo żeby rozwinąć swoją kobiecą energię, ty obok musisz mieć mężczyznę, przy którym czujesz się bezpiecznie, przy którym wyjdziesz z tego trybu przetrwania i wejdziesz do odczuwania. Co tu jest rozwiązaniem, jeżeli on nie chce pracować ze sobą, jeżeli on nie chce się zmienić, to niestety wyjście albo oddalenie się z takiej relacji, żeby w ten sposób ochronić.